Pewnie wiecie, gdzie jest Ema Adasiewicz. Właśnie tutaj. Już pokażę wam. Chciałam wam coś powiedzieć. Pokazałam wam, jak się zmieniłam. Ale dawno nie nagrałam, bo miałam dużo czasu i musiałam poukładać Lego, przeczytać książki. No i jeszcze remonty się kryją. No remonty się kryją. O, jeszcze zaczęłam Harry'ego Pottera czytać, oglądać i jeszcze robić różdżkę, więc to moja różdżka, więc to tutaj moja różdżka zrobiona. O, jeszcze zaczęłam układać Lego Harry Potter. O, jeszcze zaczęłam uratować świat, czyli modlić się, bo ja właśnie się modlę, żeby wszystko to się już naprawiło. I byśmy już mieli już, i byśmy nie mieli już całego bałaganu. Bo ja jeszcze jak napisałam list do Świętego Mikołaja, to właśnie napisałam, to ja właśnie ze Star Warsów zaczęłam oglądać, układać. O, jeszcze kalendarz adwentowy, kalendarz adwentowy, a w tym, tego, no w 2016, 2017, a raczej 2019, 18, 17, o i 20 zaczęłam kalendarz adwentowy kupywać z Harry'ego 2016 kupiłam Milkę, ale jeśli chcecie zobaczyć kolejne filmiki, to wrzucę wam. No to pa pa.